Podobno najtrudniejszy pierwszy krok. Jak więc go postawić? Jak zacząć tańczyć dla Boga? Jak uwielbiać Boga tańcem? Myślę sobie, że tak naprawdę odpowiedzią na to pytanie jest miłość. Jeżeli ja doświadczam miłości Boga, jeżeli spotykam się z żywym Bogiem w moim życiu, to nie mogę zostać obojętna na to doświadczenie. To miłość Boga sprawia, że ja chcę na nią odpowiadać. Jeżeli wiem, że jestem jedyna, wyjątkowa, kochana, to nie potrafię już żyć tak, jakbym o tym nie wiedziała. Ja chcę wtedy odpowiadać całym moim życiem na miłość Boga, także moim tańcem. Nie wiem, czy wiesz, ale w języku aramejskim słowo taniec oznacza tyle, co radość. To są kompatybilne słowa. I kiedy czytamy w księdze Koheleta, że jest pora na płacz i pora na śmiech, to linijkę poniżej, w trzecim rozdziale, czwartym wersecie czytamy, że jest pora na żałobę i pora na tańce. Taniec i śmiech. Żałoba i płacz. List do Rzymian mówi o tym, że zapłatą za grzech jest śmierć. Kiedy więc my grzeszymy, to nasza dusza pogrążona jest w żałobie. Ale kiedy spotykamy się z miłością Boga, który ukochał nas tak bardzo, że posłał swojego Syna na świat po to, żeby nas zbawił, czyli odkupił nasze grzechy, to nasza dusza zaczyna się radować. Bo wie, że to Bóg wyprowadza nas ze śmierci do życia, z naszego płaczu w radość. Radość w Duchu Świętym jest czymś, czego nie da się wyprodukować po ludzku. Jak mówi święty Ignacy, pocieszenie duchowe jest czymś, co jest nam dane łaską. To nie jest wytwór ludzki. A więc taniec uwielbienia może zrodzić w naszym sercu tylko spotkanie z miłością. A Bóg jest miłością. To Jego miłość dała nam zbawienie. Jego miłość dała nam życie. Jeżeli chcesz więc zacząć tańczyć dla Boga, to zacznij się cieszyć owocami odkupienia, które masz w Jezusie Chrystusie Panu naszym. Taniec uwielbienia to nie jest sposób na to, żeby zasłużyć sobie na miłość Boga, czy żeby zwrócić Uwagę Boga na sobie. Wiesz, ja pochodzę z wielodzietnej rodziny i zawsze mi się wydawało, że ja muszę sobie zasłużyć na uwagę moich rodziców, że muszę zapracować na to, żeby oni mnie zauważyli, żeby mnie pochwalili, żeby w jakikolwiek sposób okazali swoją miłość. U Boga to tak nie działa. Chociaż Bóg ma miliony dzieci, to nie potrafi liczyć do dwóch. I dla Niego liczysz się zawsze tylko ty. On ukochał cię odwieczną miłością i każdego dnia mówi do ciebie po imieniu. Kocham cię, wyryłem twoje imię na moich dłoniach. Kocham cię, wyryłem Twoje imię na moich dłoniach. Jesteś moim ukochanym dzieckiem. Pozwól więc sobie na spotkanie z Jego żywym słowem. Wiara rodzi się ze słuchania. Czytaj więc Słowo Boże, karm się tym, karm swoją duszę prawdziwym szczęściem i prawdziwą radością i ciesz się życiem, które masz w Jezusie Chrystusie. Jeżeli chcesz, aby Twoja dusza zaczęła dzisiaj tańczyć, to zapraszam Cię do krótkiej modlitwy przyjęcia tej miłości do swojego życia. Możesz powtarzać za mną na głos albo w ciszy Twojego serca. Boże, dziękuję Ci za Twoją miłość. Dziękuję Ci, że posłałeś swojego Syna na świat po to, aby mnie zbawił. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że odkupiłeś moje grzechy i że już mogę się cieszyć życiem wiecznym, które mam w Tobie. Zapraszam Cię dzisiaj, Jezu, do mojego życia, do mojego tańca, jako mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Proszę Cię, prowadź mnie i daj mi doświadczyć prawdziwej radości w Tobie. Daj mi doświadczyć tego, że jestem Twoim ukochanym dzieckiem. Proszę Cię o Twojego Świętego Ducha i o wspólnotę, w której będę wzrastać w wierze. Amen. Amen. Zapraszam Cię dzisiaj do takiego szalonego pierwszego kroku. Puść swoją ulubioną muzykę. Zamknij swoje oczy, uważaj tylko na meble dookoła i zacznij tańczyć z radości. Tak po prostu. Podziękuj dzisiaj Bogu za to, że tak cudownie Cię stworzył. Godne podziwu są Jego dzieła. Uciesz się dzisiaj życiem, które masz w Jezusie Chrystusie. Po prostu tańcz.